I'm Bob Glauberman. I'm so good at game shows that I've been banned for life.
Nazywam się Bob Globerman, nie mogłem brać udziału w teleturniejach, bo jestem za dobry.
I grew up in Phoenix, Arizona.
Dorastałem w Phoenix w Arizonie.
It was the hottest, dullest, most bland and boring place you could imagine.
To najgorętsze i najnudniejsze miasto, jakie można sobie wyobrazić.
No offense, Phoenicians.
W dzieciństwie nie miałem wielu przyjaciół.
As a child, I was not very popular. <laughs> I didn't have that many friends.
Byłem nerdem i często oglądałem telewizję.
I was kind of nerdy. I lived inside my head, and I watched a lot of television.
Uwielbiałem Star Treka.
I was a big fan of Star Trek, big <laughs> surprise.
Spock stał się moim nauczycielem.
And Spock was a great teacher of mine. And Spock would say things like, Captain, this bow and arrow has a great deal of elasticity.
Mówił, kapitanie, ten łuk charakteryzuje się dużą elastycznością.
Elasticity, what a word.
Elastyczność. Co za słowo.
Write down elasticity.
Od razu je zapisywałem.
What does it mean? Every time I got a piece of knowledge I didn't know, I would write it down.
Zapisywałem wszystko, czego się dowiedziałem.
I started watching game shows, and people are answering trivia knowledge and winning money.
Zacząłem oglądać teleturnieje. Uczestnicy zdobywali nagrody, odpowiadając na pytania z wiedzy ogólnej.
So I thought to myself, I can do that when I grow up.
Pomyślałem, że mogę tak zarabiać.
But that didn't seem possible.
Ale potem zostałem prawnikiem.
And I became a lawyer, and I hated it.
Nie znosiłem swojego życia.
And I hated my life. And I thought there's got to be more to life than this.
Wiedziałem, że można żyć lepiej.
And there were times when I would see in little newspapers, it would say, are you interested in game shows?
Któregoś dnia trafiłem na ogłoszenie: lubisz teleturnieje? Zgłoś się na casting.
Please audition. I auditioned for Classic Concentration. I got it, and I won.
Poszedłem na Classic Concentration. Wygrałem.
You're actually looking at the reigning champion of Classic Concentration.
Jestem obecnym mistrzem.
And that was a memory game. It was a puzzle.
W tej grze liczyła się dobra pamięć.
I thought, this is great. I want to keep going. And so I quit the law, and I decided to find every single game show I could and go on it and win.
Spodobało mi się, więc rzuciłem prawo. Postanowiłem wygrać wszelkie możliwe teleturnieje.
When I would get on a game show, I would practice all the time.
Zawsze się przygotowywałem.
So for example, when I went on Wheel of Fortune, I got the Wheel of Fortune video game.
Kiedy zgłosiłem się do Koła Fortuny, grałem w wersję wideo i planszową tej gry.
I got the Wheel of Fortune board game, and I was constantly playing 24 hours a day, 7 days a week, Wheel of Fortune.
Nieustannie.
I won jewelry, trips, and a lot of money.
Wygrywałem biżuterię, wycieczki i dużo pieniędzy.
People think it's easy to get on game shows. They think you just have to fill out a form and apply and go.
Ludzie myślą, że łatwo jest się dostać do teleturnieju. To nieprawda.
The opposite is true.
Trzeba wypełnić mnóstwo formularzy.
There are so many hurdles to surmount in order to get on the show.
Brać udział w przesłuchaniach, czasem dwóch albo trzech.
You have to fill out tests, you have to undergo auditions, sometimes two, sometimes maybe three. And then when you get the call, if you are lucky enough to get the call, you go down to the studio, placed into a pool where you have to wait for hours to perhaps get your name called to be on the next segment.
Kiedy wreszcie do ciebie zadzwonią, trafia się do puli. W dniu nagrania czeka się na zapleczu godzinami, aż wywołają twoje nazwisko.
And if you don't get your name called, then you have to start the process all over again for another game show.
A jeśli nie wywołają, trzeba zacząć od nowa.
So for the next 10 years, I leaped nimbly from game show to game show.
Przez kolejne 10 lat grałem w kolejnych teleturniejach.
I won $139,000 on Chance of a Lifetime.
Wygrałem 139 tysięcy w Chance of a Lifetime, 55 tysięcy w Who's Still Standing, 20 tysięcy w Kole Fortuny i 20 w Catch 21.
I won $55,000 on Who's Still Standing, $20,000 in Wheel of Fortune, $20,000 on Catch 21. I would win, I would get this intoxicating feeling, and then I would move on to the next game show.
Wygrywałem, czułem się wspaniale i zgłaszałem się do następnego programu.
My game show career was on a tear.
Moja kariera się rozwijała.
But then everything changed.
Wtedy wszystko się zmieniło.
I saw an article.
W gazecie znalazłem ogłoszenie o nowym teleturnieju.
If you're good at trivia, please apply for this new game show. So I went to the audition, and there's always the weed out session in these auditions.
Poszedłem na przesłuchanie. Zwykle robili wtedy odsiew.
What I didn't realize was that this weed out session was 100 questions long.
Ale nie wiedziałem, że padnie aż 100 pytań.
They're not normally that long. What is the tallest building in the world?
Najwyższy budynek świata, najdłuższa rzeka.
What is the longest river in the world? Questions about movies, questions about art, questions about literature, questions about science.
Pytania o filmy, sztukę, literaturę, nauki ścisłe.
I left that day thinking I wasn't going to get called back.
Myślałem, że już nie oddzwonią, ale moje marzenie się spełniło.
But my dreams came true. I did get called back. I went in for the personality test to do a run through, and I got it.
Potem zdałem test osobowościowy i zostałem zakwalifikowany.
It's called Show Me the Money, hosted by William Shatner.
Teleturniej nazywał się Show Me the Money.
Oh my God, William Shatner is an icon.
Prowadził go William Shatner. O mój Boże, uwielbiałem go.
So the day for filming the game show arrives.
Przyszedłem na nagranie.
There I am. My wife and mother are in the audience, waiting for 6 hours, not knowing if I'm going to be on air or not.
Żona i mama 6 godzin czekały na widowni. Wtedy asystent produkcji powiedział mi, że wchodzę w następnym segmencie.
The second AD walks into the room and says, Bob, you're going to be on the next segment. And I thought to myself, yes.
Nareszcie.
8-year-old Bobby watching Star Trek, looking at Captain Kirk, and now I'm going to meet the guy.
Miałem 8 lat i oglądałem Star Treka z kapitanem Kirkiem, a teraz poznam Williama Shatnera.
I'm going to meet the guy on Star Trek. This is incredible. I was about to participate in the greatest game show of my dreams, but also the game show of my nightmares.
Ten teleturniej miał być spełnieniem moich marzeń, ale też najgorszych koszmarów.
So the way that Show Me the Money works is that it's a trivia game.
Show Me the Money to teleturniej z wiedzy ogólnej. W każdej kategorii wybiera się jedno z trzech pytań.
Each question has a question prompt and then 3 potential questions.
Jeśli nie zna się odpowiedzi, raz można spasować.
If you don't know a question, you can pass one time to the next question.
Można też zwrócić się do jednej z kilkunastu tancerek
This was also a deal or no deal sort of show where you would pick from a number of different dancers and you would say, show me the money.
i powiedzieć: Show me the money.
She would unravel a scroll and the scroll would say how much money you were playing for.
Pokaż forsę. Wtedy ona rozwija zwój i ujawnia stawkę.
And they are amounts of money ranging from $50,000 to $1 million.
Wynosi ona od 50 tysięcy do miliona dolarów.
But there is one killer card.
Ale w jednym zwoju jest karta śmierci, czyli automatyczna plajta i eliminacja.
If you get the killer card, you lose everything and go bankrupt. If you answered 6 questions correctly, the money would go into your bank.
Żeby wygrać nagrodę, trzeba odpowiedzieć na 6 pytań.
So I get onto the stage, it was very cold.
Wszedłem na scenę, było zimno.
So we get to the first question.
Pierwsze pytanie.
Like a Rock is a famous song by what Rock artist.
Kto śpiewał słynną piosenkę Like a Rock?
I saw Bob Seger 3 times.
Bob Seger.
I said, well, that's Bob Seger, Like a Rock.
3 razy byłem na jego koncercie.
And I chose Yesenia.
Wybrałem Jesenię.
Yesenia, show me the money.
Jesenio, pokaż forsę.
Yesenia unfurls $200,000.
Jesenia rozwinęła zwój 200 tysięcy.
Such a rush came over me.
Ogarnęła mnie ekscytacja.
I felt so incredible.
Czułem się niesamowicie.
I had just won $200,000 from answering a random bit of trivia.
Wygrałem 200 tysięcy, bo znałem odpowiedź.
And then I got question 2 right.
Odpowiedziałem prawidłowo na drugie pytanie.
And then I get question 3 right. And then I get question 4 right.
Trzecie i czwarte.
You're on a roll, Bob.
Masz świetną passę.
Half hour went like that.
Pół godziny minęło jak z bicza strzelił.
What an incredible experience. This is unbelievable.
Czułem się jak król świata. Miałem 650 tysięcy dolarów.
I'm on top of the world. I've got $650,000 in my bank.
I wtedy usłyszałem te potworne słowa.
And then I hear the worst sound in the world. William Shatner said,
William Shatner powiedział: panie i panowie, skończył nam się czas.
Ladies and gentlemen, we are out of time.
please come back when Bob Globerman, reigning champion of Show Me the Money, will add to his $650,000 bank or lose it all.
W następnym odcinku dowiemy się, czy Bob Globerman, nasz obecny mistrz, powiększy swoją wygraną, czy straci wszystko.
And that's terrifying.
To przerażające.
You've just won $650,000.
Właśnie wygrałem 650 tysięcy, a następnego dnia
And you have to come back the next day and possibly lose it all.
mogę wszystko stracić.
I didn't sleep the entire night.
Przez całą noc nie zmrużyłem oka, musiałem się uczyć.
I need to study. So here's a secret when you're studying up for game shows.
Kiedy przygotowujemy się do teleturnieju, wkuwamy fakty z kategorii takich jak polityka, geografia,
You don't need to know minutia. You just need to know broad categories: politics, geography, entertainment, science, art, literature, sports.
rozrywka, nauki ścisłe, sztuka, literatura, sport.
I'm reading through some trivia about presidents and about amendments and about geography.
Czytamy ciekawostki o prezydentach, poprawkach do konstytucji i geografii.
And then the alarm goes off.
Wreszcie zadzwonił budzik.
And my wife comes up to me and says, Bob, are you excited?
Żona spytała, czy jestem podekscytowany.
And I said, no, no, I'm not excited.
Nie, jestem przerażony.
I'm terrified. I feel terrible.
Czuję się potwornie.
And I remember feeling dazed, and my wife is in the green room with me.
Kręciło mi się w głowie. W poczekalni była ze mną żona.
She can see that I'm sweating, and she says, how are you feeling, Bob?
Spytała, jak się czuję.
And I said, Stephanie, I am really scared.
Stefani, umieram ze strachu.
So the second AD comes in and says, Bob, we are ready for you now.
Chwilę później zawołano mnie do studia.
And it was time for me to go back on the air.
Wróciłem na antenę. Zostały mi dwa pytania.
I had 2 questions left. William Shatner's there, and he says,
William Shatner powiedział:
Our returning champion has won $650,000.
Bob, nasz mistrz, wygrał już 650 tysięcy dolarów.
Bob.
are you ready to play? Show me the money.
Pyta, czy jestem gotowy do gry.
Inside, I'm thinking, no. But outside, I said, yes.
W myślach piszczałem nie, ale na wizji powiedziałem tak.
The question prompt comes on there, and it says, the Young and the Restless theme song was used by this Romanian gymnast in 1972.
Padło pytanie, jak się nazywa rumuńska gimnastyczka, która w 1972 wykorzystała piosenkę Z żaru młodości?
I know it.
Wiem, wiem.
I know it.
That's Nadia Comaneci.
Nadia Comaneci.
Barbara, show me the money.
Barbaro, pokaż forsę.
She pulls out another $100,000.
Dodatkowe 100 tysięcy.
Now I've got 750 in the bank.
Mam już 750 tysięcy na koncie.
I am feeling so good, and I've answered 5 questions correct.
Czuję się świetnie, zostało mi ostatnie pytanie.
I'm going into the final question.
Jeśli odpowiem poprawnie, zgarniam całą pulę, ale jeśli wylosuję kartę śmierci, stracę wszystko.
If I get this one correct, I win whatever's in the bank. If I get the killer card, I lose everything.